czternastego listopada, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Wodór to nie tylko technologia przyszłości, ale innowacyjne narzędzie, które już dziś wspiera systemy transportowe, energetyczne czy mieszkaniowe. Tak w skrócie można podsumować konferencję Wodór w praktyce, podczas której eksperci prezentowali konkretne wdrożenia i możliwości. Konferencja zorganizowana przez Bełchatowsko-Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny oraz Regionalną Izbę Gospodarczą poświęcona była praktycznym zastosowaniom technologii wodorowych oraz realnym ścieżkom finansowania projektów wodorowych w Polsce.
Jest to kolejny krok w ramach transformacji. Próbujemy, powiedzmy, pokazywać możliwości i kierunki rozwoju dla regionu. Ostatnio rozmawialiśmy, organizowaliśmy konferencję związaną z zagadnieniami z atomem. Teraz organizujemy konferencję na temat wodoru, możliwości finansowania, możliwości technologiczne, przykłady, przykłady technologii z, z Polski. Jest to tak samo jak atom, wodór jest szansą, jest to nowa technologia, może być to uzupełnienie do odnawialnych źródeł energii, może być traktowany jako paliwo, jako magazyn energii. No i będziemy dzisiaj rozmawiali właśnie na temat możliwości technologicznych, na temat przykładów już zrealizowanych inwestycji i będziemy też przedstawiali możliwości finansowania, dotacje, pożyczki wspólnie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, z B G K. Jest to możliwość. Będziemy pokazywali po prostu możliwości i każda firma oceni, na ile może w tą technologię wejść, na ile będzie przydatna. Na pewno dla większych firm energochłonnych, poszukujących alternatywy, jeżeli chodzi o paliwa, o jakby energię, jest to, jest to ciekawy kierunek. Można też właśnie poprzez wodór zagospodarować energię z odnawialnych źródeł energii. No jest to też jakby kontynu-, kontynuacja działań w ramach zespołu do spraw rozwoju regionu przy Regionalnej Izbie Gospodarczej i w ramach tego zespołu właśnie poszukujemy kierunków i możliwości rozwoju regionu.
Przyglądamy się już od kilku dobrych lat, dlatego że jesteśmy jednym z obszarów transformacji W naszym przypadku obszar transformacji województwa łódzkiego. I przyglądamy się, bo szukamy nowych rozwiązań, nowych idei i rzeczy, które się sprawdzają. A w przypadku wodoru właśnie tak jest. Dodatkowo mamy rozporządzenia, nazwijmy, rozporządzenia unijne, które dodatkowo nam wytyczają drogę. I z naszej perspektywy wodór jest jednym z, takim, z takich elementów, który ma szansę być gwarantem pewnych działań, o czym dzisiaj na konferencji będzie mowa. Dzisiaj wystąpią zarówno samorządy, które już weszły w wodór, jak i przedsiębiorcy, którzy wykonywali pewne działania w szeroko rozumianej branży wodorowej. I mamy nadzieję zainteresować zarówno firmy, jak i samorządy lokalne z naszego obszaru tym tematem.
Celem wydarzenia było połączenie wiedzy technologicznej z przykładami wdrożeń oraz przedstawienie dostępnych instrumentów wsparcia dla przedsiębiorców, jednostek samorządu terytorialnego czy uczelni. Wśród panelistów znaleźli się przedstawiciele podmiotów, które stosują technologie wodorowe w praktyce.
Nasza transformacja już jest bardzo zaawansowana, ponieważ miasto Rybnik od prawie trzech lat już funkcjonuje w transporcie autobusami wodorowymi. Mamy na dzień dzisiejszy dwadzieścia sztuk autobusów wodorowych. Od przyszłego roku do pierwszego kwartału będzie kolejna dostawa czternastu sztuk autobusów wodorowych i tu znowu będziemy liderem, bo będziemy mieć jako pierwsze miasto w Polsce autobusy osiemnastometrowe, czyli takie przegubowe. Na terenie miasta Rybnika działa prywatna stacja wodorowa, na której my tankujemy nasze oczywiście autobusy wodorowe, ale tutaj niespodzianka, również tankowane są autobusy prywatne. Przepraszam, nie autobusy, tylko samochody. Samochody osobowe i przyjeżdżają również do nas goście z Czech, którzy też również tankują, ponieważ mamy bardzo blisko granicę czeską, więc też tankowane są auto, auta osobowe. Dodatkowo w Rybniku nie chcieliśmy się tak typowo uzależniać od firmy, która dostarcza nam wodór, więc powołaliśmy drugą spółkę miejską do życia, która docelowo ma produkować wodór z odpadów. I już pierwszy krok mamy, mamy dofinansowanie na utworzenie biogazowni i z tej biogazowni no, mamy nadzieję, że już w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku pierwszy kilogram wodoru popłynie. Nie kończymy na tym, bo miasto Rybnik wspólnie z Politechniką Śląską w Rybniku uruchomiło kierunek studiów wodorowych, tak żeby sobie kształcić kadrę. W naszej szkole średniej również młodzież uczy się z technologii wodorowych i tu sobie kompetencje zbieramy naszej młodzieży. No i dodatkowo oczywiście mamy projekty wszelakiego rodzaju, takie edukacyjne w mieście, które ten Rybnicki Okręg Wodorowy promuje.
No jesteście modelowym, że tak powiem, okręgiem, żeby można wam się przyglądać. Zapewne były plusy, minusy, jakby dało się to jakoś tak podsumować, co było największą trudnością i jak udało wam się no, z tym poradzić.
No oczywiście największą trudnością jest to, że jest to bardzo nowoczesna technologia i my jako miasto, yy, i tu trzeba śmiało o tym otwarcie powiedzieć, Te autobusy testowaliśmy na tak dużą skalę, więc my wszystkie te, jak to w branży jest mowa, choroby wieku dziecięcego, żeśmy eliminowali. Więc teraz te autobusy po prostu już pewne usterki, pewne poprawki dzięki właśnie użytkowaniu w Rybniku mają naprawione. Więc to z pewnością jest największe wyzwanie, z jakim żeśmy się mierzyli. Natomiast teraz możemy powiedzieć, że wszystko działa. Oczywiście nie jest tak, że, że wszystko działa w stu procentach, ale jak każdy pojazd. Czasem coś ulegnie awarii, ale mamy tak dobrze wykształconą kadrę w naszej spółce komunikacyjnej, że zarówno serwis, jak i nasza kadra świetnie sobie radzą z wszelakimi usterkami. Trzeba otwarcie powiedzieć, bez dofinansowania zewnętrznego żadne miasto nie będzie składało, nie, nie będzie kupowało autobusów na wodór, ponieważ są one zbyt drogie. My jako miasto pozyskaliśmy w pierwszym naborze z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych. To było osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania, natomiast w trzecim naborze, czyli teraz na te autobusy, na które czekamy, czternaście sztuk, dofinansowanie wynosiło sto procent netto, czyli my jeszcze odzyskując sobie podatek V A T, prawie te autobusy mamy za darmo.
O praktycznej stronie wykorzystania wodoru opowiadał także Wiesław Małaszniak, prezes śremskiego T B S.
Pomysł zrodził się w dwa tysiące dwudziestym roku po raz pierwszy, a nabrał realnych kształtów w dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, a my byliśmy na etapie projektowania kolejnego osiedla. Oddaliśmy plac budowy pod trzy, trzy, trzy ostatnie bloki na naszym poprzednim osiedlu, no i zaczęliśmy myśleć już o kolejnym. No i wybuchła wojna, tak, ceny gazu, ropy, węgla, wszystko wystrzeliło w górę, no i stanęliśmy przed dylematem, czym ogrzewać to nasze, to nasze osiedle. No i, i wybór padł na wodór w pierwszej kolejności, ale następnie podczas prac projektowych, rozmów, też urzędniczych batalii, bo to wodór to był po raz pierwszy w Polsce, to zrobiliśmy taką trochę hybrydę, bo jest to będzie, będziemy magazynowali energię ze słońca i ze słońca przede wszystkim w tym wodorze, ale ten wodór nie będziemy go spalali tak jak pierwotnie myśleliśmy i będziemy ogrzewali te nasze mieszkania plus ciepłą wodę, tylko to będzie takie połączenie hybrydowe, czyli kotły wodorowe będą stanowiły takie zabezpieczenie energetyczne w przypadku duży, duży, dużych mrozów, a podstawowym źródłem ciepła dla mieszkań i ciepłej wody będzie pompy gruntowe zasilane z, z prądu wytwarzanego z tego wodoru. Także to są taka, takie hybrydowe połączenie i bardzo nam się dobrze to przynajmniej na, na razie w Excelu sprawdza, że cena energii dla naszych mieszkańców będzie dużo niższa niż tą, którą musieliby płacić z naszej lokalnej ciepłowni. Nie mamy negatywnych odbiorów, nikt się nie boi tego wodoru. Oczywiście na początku, jak mówiliśmy, że to będzie osiedle wodorowe, wszystkim się wodór kojarzy jako gaz bardzo wybuchowy. Nie ma czegoś, czegoś takiego jak, jak wodór, jest gazem bardzo wbrew pozorom bezpiecznym, bezpieczniejszym od tych, tego gazu, który mamy w butlach, czy propan-butan, czy tego gazu w metanie. No doskonale to wiemy, że jeżeli wybuchnie taka butla jedenastokilogramowa, którą mamy w mieszkaniach, czasami przy kuchenkach, to ona potrafi roz, zburzyć pół klatki schodowe, na pewno całe mieszkanie, a gdyby taka, taka sama butla z wodorem się rozszczelniła i doszło do samozapłonu, to też nie jest takie proste, to co najwyżej mamy spaloną kuchnię, bo on się bardzo szybko spali, ale nie ma, nie ma tego elementu, jak my mówimy, wybuchowego, że jakieś elementy się rozprzestrzeniają. To jest, to jest gaz moim zdaniem bardzo bezpieczny, bezpieczniejszy od propan-butanu czy od metanu, które mamy. Więc jak my ta edukacja tych mieszkańców spowodowała, że nikt się tego już nie boi. Pierwotnie było, że obawa, no będziecie produkowali wodór, no to skąd, skąd woda, tak? No przecież um, to wymaga ogromnych ilości. Dla, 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 dla zobrazowania powiem, że dla zasiedlenia, dla zasilenia tego naszego osiedla, jak to będzie liczyło sto dziewięćdziesiąt pięć mieszkań, czyli mówimy dwieście mieszkań, um, to jest zużycie wody tyle, ile zużywa jedna rodzina czteroosobowa w ciągu roku. Także to nie są wielkie ilości tej wody. Mało tego, mamy taki pomysł, żeby będziemy wykorzystywali tak zwany ściek oczyszczony. Czyli na przeciwnej stronie Warty mamy oczyszczalnię ścieków, która i tak ten ściek, ściek oczyszczony zostaje zrzucony do tej Warty, a dla nas jest o tyle to wartość dodana, że ten ściek ma w miarę stabilny skład chemiczny, czyli doczyszczanie, doprowadzenie tej wody do tego, żeby można go puścić na elektrolizę, będzie o wiele no, no tańszym, tak? No bo ten, ten ściek już ma w miarę, w miarę stabilny skład chemiczny niż woda deszczowa, którą pierwotnie myśleliśmy, żeby zbierać i, i ją do, do, doczyszczać i puszczać na elektrolizer. Więc nawet gdybyśmy musieli brać wodę tą taką pitną z sieci, to i tak jest to tyle, ile zużycie jednej rodziny czteroosobowej w ciągu roku dla zasilenia w ciepłą wodę i w centralne ogrzewanie takiego osiedla. To nie są wielkie, wielkie ilości. Inspiracje czerpaliśmy ja z obecnym burmistrzem i z poprzednim burmistrzem z olimpiady w dwa tysiące dwudziestym roku w Tokio, gdzie całe, całe osiedla olimpijskie, całe bloki były zasilane właśnie z, z tego wodoru. Co prawda oni nie produkują tego wodoru u siebie aż tak dużo, więc sprowadzają głównie z, z Australii, ale jakby tym się sugerowałem, a ten projekt, który my realizujemy, chcemy go zrealizować, no to jest pierwszy, który jest w Polsce i, i jak moim zdaniem w Europie Środkowo-Wschodniej, jak i nie zachodniej, gdzie to jest budownictwo wielorodzinne będzie zasilane tym wodorem i to będzie osiedle docelowe, jak będzie skończone, off-gridowe, czyli będzie praktycznie niezależne od sieci zewnętrznych. Nie mówimy tu o mieszkańcach, mówimy tu o częściach wspólnych, tak? Każdy mieszkaniec będzie miał, będzie podłączony do sieci, ale realizując, gdyby, nie wiem, w razie, w razie wybuchu wojny, czy jakiegoś konfliktu, czy ataku terrorystycznego, to na naszym osiedlu e, będzie ciepło, będzie światło i będą jeździły windy, tak? No to trzeba by to rozwalić ewentualnie tą naszą lokalną, lokalną e, kotłownię i, i produkcję prądu. Także to jest taka wartość, wartość dodana. E, A, i, a koszty eksploatacyjne i tak dla mieszkańców będą niższe niż, jak mówię, do, do, jak mówiłem wcześniej, z naszej lokalnej sieci, nie? Ciepłowniczej.
Jednym z ważnych tematów konferencji był zielony wodór, czyli wodór produkowany z energii odnawialnej.
Jesteśmy pierwszym i na razie jedynym polskim producentem elektrolizerów klasy P E M. Są to urządzenia, dzięki którym powstaje wodór, który również może być zielony oczywiście, więc cała Transformacja energetyczna, zasilanie komunikacji miejskiej wodór może odbywać się właśnie dzięki naszej technologii. Kolor wodoru też jest kolorem pochodnym energii, więc jeżeli użyjemy szarej energii do naszego urządzenia, to będziemy mieli klasyfikację szarego wodoru. Jeżeli będzie to wodór, energia zielona, no to wtedy mamy zielony wodór, więc jakość wodoru jest taka sama. To jest kwestia energii, którą włożymy. Dyskusja na temat zielonego a szarego jest jakby energią. Energię zieloną, którą w Polsce głównie pozyskujemy z paneli P V czy z wiatraków, jest to nadal energia niestabilna, a komunikacje miejskie takie jak Rybnik, Wałbrzych potrzebują wodoru przez cały rok, więc ten łańcuch dostaw zielonej energii jest bardzo ważny. No i tu jest jakby wyzwanie naszych też naukowców i świata, tak, żebyśmy zdobyli jak najwięcej zielonej energii stabilnej przez cały rok. Regionalna Izba Gospodarcza, która dzisiaj nas gości, już po raz chyba piąty, bardzo mocno działa jakby na rzecz rozwoju technologii wodorowej, znaczy zapraszania jakby podmiotów z tej technologii. Mamy dzisiaj firmę S B B, która buduje stacje wodorowe, między innymi w Bielsku-Białej. Mamy firmę z Gdańska, mamy naszą firmę, tak jak mówię, po raz któryś i prezentujemy jakby możliwości zastosowania tej technologii. Będzie dzisiaj też podany już przykład z życia wzięty, czyli komunikacja miejska w Rybniku, która od bodajże trzech lat używa autobusów zasilanych wodorem. Jest T B S Śrem, to jest pierwsze osiedle, które ma być zwodoryzowane, czyli jakby zasilanie pieców gazowych będzie z zielonego wodoru, produkowanego lokalnie.
No właśnie, dużo się też mówi o tej produkcji energii ze śmieci. Jak to mogłoby się przełożyć? Tutaj jesteśmy też na takim etapie, gdzie mówi się dużo o tym, że u nas nastąpi wyłączenie. Będziemy się zmagać z tym, co tu zrobić, żeby ogrzać te nasze domostwa. No jest to takie zielone światło w kierunku.
Jest to dobry kierunek, tylko najtrudniejszy jest jakby proces legislacyjny, czyli wszelkie dopuszczenia, decyzje środowiskowe. Ludzie cały czas boją się spalarni śmieci, co jest dużym błędem, bo weźmy przykład czy Kopenhagi, gdzie mamy to w centrum miasta, mamy stok narciarski, czy Wiedeń, tak? W centrum miasta stoi wielka spalarnia, która utylizuje śmieci z, w ogóle z okolicy, nie tylko z miasta, jednocześnie dając energię cieplną i energię, energię elektryczną. Więc ta technologia jest na tyle rozwinięta, bezpieczna, to jest bardziej w naszej świadomości, że jednak kiedyś te spalarnie śmieci jeszcze z lat dziewięćdziesiątych u nas były odbierane jako typowe wysypiska, a dzisiaj są to zakłady przetwórcze, tak? Które mogą dać czystą, zieloną energię i przy okazji zutylizować odpady, które cały czas produkujemy.
Prelegenci zgodnie podkreślają, że wodór otwiera przestrzeń na innowacje, daje możliwości rozwoju i może stać się kluczowym elementem transformacji energetycznej.
W miniony piątek bełchatowianie świecili odblaskami, a wszystko za sprawą akcji zorganizowanej przez uczniów Szkoły Podstawowej numer trzynaście, wspieranych przez Policję, Straż Miejską i Strażaków Ochotników, którzy z energią ruszyli w miasto, by przypominać mieszkańcom o bezpieczeństwie pieszych. Na tym jednak nie poprzestali, bo troska o bezpieczeństwo połączyła także pokolenia. Wczoraj w murach placówki odbyło się kolejne wydarzenie. Uczniowie zaprosili swoje babcie i dziadków na spotkanie poświęcone bezpieczeństwu na drodze. Seniorzy wysłuchali porad dotyczących widoczności po zmroku i roli odblasków w codziennym poruszaniu się. Warto dodać, że Szkoła Podstawowa numer trzynaście włączyła się w tegoroczną edycję ogólnopolskiego konkursu Odblaskowa Szkoła, organizowanego przez Komendę Wojewódzką Policji w Łodzi oraz Wojewódzką Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, koordynowany przez Biuro Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji. W Bełchatowie zakończyła się jubileuszowa akcja sadzenia drzew z okazji stulecia odzyskania praw miejskich. Tym razem lipy i klony jawor posadzono na terenie trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza. W sadzeniu drzew razem z licealistami uczestniczyli wiceprezydent miasta oraz dyrektor szkoły. Wcześniej w ramach tej samej akcji mieliśmy przyjemność towarzyszyć uczniom szkół podstawowych, którzy sadzili drzewa w połączeniu z uroczystościami ślubowania pierwszoklasistów. Każde posadzone drzewo ma przypominać o historii Bełchatowa. Warto dodać, że sadzonki przygotowało Nadleśnictwo Bełchatów. Jeśli szukacie Państwo ciekawego pomysłu na weekend, warto odwiedzić Miejskie Centrum Kultury w Bełchatowie, gdzie można obejrzeć wystawę pracowni modelarskiej, w której zajęcia prowadzi pan Janusz Stasiak. Ekspozycja Małe modele, wielka pasja prezentuje modele samolotów, pojazdów i maszyn, które zachwycają dbałością o każdy szczegół. Wernisaż wystawy zorganizowano dwunastego listopada, ale ekspozycję można oglądać do dwudziestego piątego listopada. Gorąco zatem zapraszamy miłośników lotnictwa, pasjonatów modelarstwa oraz wszystkich, którzy chcą zobaczyć kunszt modelarzy i poczuć pasję do tworzenia w miniaturze.
Z U S przypomina, że przedsiębiorcy, którzy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie skorzystali jeszcze z wakacji składkowych, mogą złożyć wniosek R W S do końca listopada przez platformę P U E e Z U S. Jeżeli wniosek wpłynie po tym terminie, ulga, z której można skorzystać w tym roku, przepadnie. Od grudnia ubiegłego roku mikroprzedsiębiorcy wpisani do Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej oraz komornicy sądowi mogą skorzystać z tak zwanych wakacji składkowych. Jest to ulga, która po spełnieniu określonych warunków pozwala raz w roku nie płacić składek na własne ubezpieczenia społeczne, Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy. Co istotne, nadal jednak trzeba zapłacić składkę zdrowotną. Do trzeciego listopada tego roku do Z U S-u wpłynęło już ponad dwa miliony czterysta tysięcy wniosków o skorzystanie z wakacji składkowych i aż dziewięćdziesiąt sześć przecinek jeden procent z nich zostało rozpatrzonych pozytywnie.
W województwie łódzkim złożono sto trzydzieści osiem tysięcy sześćset wniosków. Do pierwszego oddziału ZUS w Łodzi wpłynęło pięćdziesiąt osiem tysięcy wniosków, do drugiego oddziału ZUS w Łodzi czterdzieści cztery tysiące dziewięćset i do oddziału ZUS w Tomaszowie Mazowieckim trzydzieści pięć tysięcy siedemset. Pozytywnie rozpatrzono dziewięćdziesiąt sześć przecinek cztery procent. Osoby uprawnione, które w tym roku jeszcze nie korzystały z wakacji składkowych, mają czas do końca listopada na złożenie wniosku o zwolnienie ze składek za grudzień. Jeśli wniosek zostanie złożony dopiero w grudniu, ulga obejmie już składki za styczeń przyszłego roku. W praktyce oznacza to, że kto nie złoży wniosku do końca listopada, w tym roku straci możliwość skorzystania z ulgi. Wydaje się, że przedsiębiorcy są tego świadomi, bo tylko w ciągu pierwszych trzech dni listopada do zusu wpłynęło ponad sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy wniosków, w tym dwanaście i pół tysiąca z województwa łódzkiego. Aby skorzystać z wakacji składkowych, kluczowym wymogiem jest podleganie choćby przez jeden dzień dobrowolnym lub obowiązkowym ubezpieczeniom społecznym lub ubezpieczeniu zdrowotnemu z tytułu prowadzonej działalności gospodarczej w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku o wakacje składkowe. Istotny jest także limit rocznego przychodu, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym lub dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie może przekroczyć równowartości dwóch milionów euro w złotych. Dodatkowo kwota pomocy publicznej otrzymanej w ciągu ostatnich trzech lat nie może przekroczyć trzystu tysięcy euro. Chodzi tu o pomoc de minimis. Wniosek o wakacje składkowe może złożyć przedsiębiorca lub jego pełnomocnik tylko elektronicznie na P U E e ZUS z konta płatnika. Należy to zrobić w miesiącu przed tym, za który chce uzyskać się zwolnienie ze składek. Na przykład, żeby nie płacić składek za grudzień, wniosek trzeba złożyć do końca listopada. Pod koniec września dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS uprościł formularz R W S. Teraz łatwiej jest wpisać informację o pomocy de minimis. Wystarczy podać jej łączną kwotę bez wymieniania instytucji, które ją przyznały. Więcej informacji na temat wakacji składkowych dostępnych jest na stronie w w w kropka zus kropka p l.
W najbliższą sobotę piętnastego listopada o godzinie trzynastej P G G G K S Bełchatów zagra na Stadionie Miejskim przy Sportowej trzy z Wisłą drugą Płock. Spotkanie rozgrywane w ramach siedemnastej kolejki Betclic trzeciej ligi będzie oficjalnym debiutem nowego trenera brunatnych Mateusza Milczarka. W bilety na mecz można zaopatrywać się w oficjalnym sklepie klubowym G K S umiejscowionym na trybunie południowej Stadionu Miejskiego w meczową sobotę już od godziny dziewiątej. To wszystkie informacje w dzisiejszym teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.